Szczęść Boże! Moi drodzy, już za kilka dni rozpoczniemy czas Wielkiego Postu. W naszej parafii tradycyjnie od Środy Popielcowej do pierwszej niedzieli Wielkiego Postu będą trwały rekolekcje parafialne. Rekolekcje to szczególny czas modlitwy, czas słuchania nauk, ale też okazja do spowiedzi, by jak najlepiej rozpocząć to przygotowanie do Wielkanocy. Chciałbym Was zaprosić do udziału w rekolekcjach. Zarezerwujcie sobie czas na nauki, na osobistą modlitwę. W tym roku rekolekcje wygłosi do nas ksiądz Antoni Bartoszek, wykładowca na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Śląskiego i kapelan w Ośrodku dla Osób Niepełnosprawnych w Rudzie Śląskiej. Plan rekolekcji jest na naszej stronie internetowej, na naszej stronie facebookowej, jest w najnowszym numerze gazetki parafialnej. Zapraszam Was i zachęcam do tego, by zapoznać się z tym planem i zarezerwować czas na nasze wspólne spotkania tutaj w Kościele. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do udziału w rekolekcjach.